Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olur i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z moimi rozkminami. Dzisiaj, tak jak w tytule, filmik na temat odchudzania, na temat urody, na temat kanonów mody, gonieniem za ideałem i tak zwaną tak naprawdę męczarnią, przynajmniej z mojej strony tak to wygląda. Na początku bardzo chciałam Wam podziękować za tak pozytywny odbiór filmiku na temat toksycznego związku. Bardzo dużo od Was dostałam wiadomości na ten temat, dziękuję. I właśnie zasugerowaliście mi, abym nagrywała więcej takich moich rozkmin, dlatego też przychodzę z filmikiem na temat odchudzania. Opowiem Wam dzisiaj o moich problemach i zmaganiach z moją wagą. A może nawet nie powiedziałabym z wagą, tylko z moim wyglądem, z moim ciałem, z moim nadbagażem tłuszczyku, który raz się pojawia i raz znika. Więc u mnie problem polega na tym, że ja nigdy nie potrafię utrzymać tej samej wagi i moja waga naprawdę potrafi się wahać. W chwili obecnej ważę pewno z jakieś 59 kg, a były sytuacje, gdzie ważyłam 49 kg, gdzie ważyłam 55 i jakby wiecznie moja waga się waha w zależności od tego, w jakiej sytuacji życiowej się znajduję, czy jestem w związku, czy jestem w szczęśliwym związku, czy nieszczęśliwym związku, czy jestem sama, czy w danym okresie czasu jestem osobą spełnioną, czy nie do końca. I jakby naprawdę bardzo wiele czynników ma na to wpływ. Raz się potrafię zabrać za siebie, gdy już naprawdę wyglądam źle i potrafię się w to wkręcić, później potrafi się to stać moją obsesją i mimo tego, że wygląda moje ciało zarąbiście, to gdzieś tam jestem ja wewnętrznie zagubiona i tak to wygląda. Jeśli znajdę jakieś zdjęcia, to tutaj możecie sobie porównać jakby w jakich różnych stanach mojego ciała byłam. Doszłam do takiego wniosku, że większość mojego czasu, naprawdę większość mojego życia ja poświęcam na to, aby albo się zamartwiać, albo gonić za jakimś ideałem ciała, które sobie wymyśliłam. Słuchajcie, musimy wziąć pod uwagę to, że my dorastamy, że zmieniamy się, że i hormony nam się zmieniają, i jakby hormony gdzieś tam się rozwijają i my znajdujemy się w różnych sytuacjach życiowych, dlatego nie możemy wiecznie pozwolić sobie na to, żeby wyglądać tak samo. Wiadomo, dużo rzeczy ma na to wpływ. I moim problemem jest to, że ja gdzieś tam ciągle jestem myślami w przeszłości, bo powiedzmy 4 lata temu miałam taką idealną sylwetkę i ja ciągle mam wrażenie, że to, jak wyglądam teraz, to jest tylko jakiś skutek uboczny i tak naprawdę ja ciągle jakby myślami jestem w tej sylwetce z kiedyś i ciągle wydaje mi się, że tamta osoba, tamten Olur to jest docelowy Olur. Nie wiem, czy rozumiecie mnie, że ja tak powinnam wyglądać, a to, jak wyglądam teraz, to jest moje zaniedbanie, że muszę koniecznie wrócić do wyglądu z kilku lat wstecz. Tylko że właśnie doszłam wczoraj do wniosku, gdy zasypiałam, bo właśnie to wszystko ogarnęło mnie wczoraj, że ja tak naprawdę całe życie tak wracam do momentu, kiedy ja wyglądałam szczupło. Ale nie biorę pod uwagę tego, że na przykład wtedy, kiedy wyglądałam szczupło, byłam cholernie nieszczęśliwa i mimo i jedyną satysfakcją życiową to było to właśnie, że fajnie wyglądam i na przykład o, nie mam celulitu i po prostu podobam się chłopakom, bo mam fajną figurę na przykład, ale jakby patrząc na inne aspekty mojego życia, to wszystko totalnie było do bani, więc nie rozumiem, dlaczego chciałabym wracać do tamtej mnie z przeszłości, skoro byłam wtedy nieszczęśliwa i jedyną fajną rzeczą to było tylko moje ciało w tamtym momencie. I właśnie zauważyłam, że bardzo dużo razy mówię na przykład sobie, to jest ogólnie u mnie taki standard i uwaga, przez ostatnie kilka lat mam tą samą wymówkę na zasadzie ja teraz nie kupuję jeansów, bo jeszcze schudnę. U mnie to jest moja najgorsza część garderoby, czyli kupowanie spodni, bo mi się zawsze wydaje, że to jak wyglądam teraz, to wyglądam tak źle i kupię spodnie wtedy, gdy na przykład zrzucę 2 kilo. Przecież to jest niepoważne. Kolejny wniosek, do którego doszłam, to taki, że za każdym razem, gdy mam kilka dodatkowych kilogramów, z czym niekoniecznie fajnie się czuję, bo wiadomo, jakby to gdzieś tam jak chodzę, czy tam jak biegam, no to tu i tu mi się trzęsie, za czym nie przepadam do końca. Jednak zauważyłam, że za każdym razem, gdy przybieram troszkę kilogramów, to jest okres, w którym ja jestem hiperszczęśliwa. I to się po prostu u mnie sprawdza. I gdy wracam do czasów, w których jestem chuda, szczupła, zawsze coś było u mnie wtedy nie tak, tak jak właśnie mówiłam, zawsze uciekałam po prostu do sportu i nieraz, nie wiem, katowałam się, często zmuszałam się do ćwiczeń, których nie lubiłam, ale wtedy wyglądałam dobrze, a teraz po prostu, na przykład teraz, jestem super ekstra szczęśliwa. Od kilku ostatnich dni, a może nawet tygodni, ciągle mówię sobie: Ola, ty powinnaś zabrać się za siebie, zobacz jak ty wyglądasz, Ola, zobacz tamte spodnie sprzed pół roku już są na ciebie za ciasne, musisz kupić nowe i tak dalej. I zastanawiam się, po co? Po co mam wracać do siebie sprzed 6 miesięcy, skoro 6 miesięcy temu nie byłam szczęśliwa i byłam wychudzona, bo na przykład byłam zestresowana i nie jadłam. I myślę, że powinniśmy żyć tu i teraz i jeśli jesteśmy szczęśliwi, to powinniśmy też zaakceptować to, jak wyglądamy, nie katować się na siłę po to, żeby wpisywać się w jakiś kanon mody, kanon piękna. Nie wiem, czy też tak macie, za każdym razem, gdy zbliżają się wakacje, lato, to ja czuję się pod cholerną presją, że muszę dobrze wyglądać. Ja mam ogólnie ogromną tendencję do tego, do celulitu na udach. Ja mam ogólnie masywne uda, mam taką figurę i po prostu, no nie wiem, ja mogę zjeść, nawet nie jem słodyczy, nawet potrafię nie jeść mega tłustych rzeczy, Wiecie, że jestem na diecie roślinnej od prawie 2 lat i był taki okres czasu, gdy naprawdę jadłam same tak naprawdę warzywa i nie jadłam nic, co było z cukrem i tłuszczem i ja dalej miałam celulit i jakieś tam kratery, kurde, na nogach. Wiem, że obleśny jest ten temat, ale taka jest prawda. I jakby zbliża się lato i ja mam po prostu presję tego, że ja muszę zacząć napierniczać po 10 kilometrów, muszę zacząć biegać, muszę się zmuszać do tego, żeby odpalać Chodakowską. Powiedzcie mi, ile razy zmuszałyście się dziewczyny do tego, żeby odpalić Chodakowską? Zakładałyście buty na trening i szłyście biegać, mimo tego, że wolałyście w tym czasie zrobić zupełnie inną rzecz. Bo ja, no, nie starczy mi palców, żeby zliczyć, ile razy tak było. Przyjemność sprawia mi jeżdżenie na rowerze, przyjemność sprawia mi taniec, przyjemność sprawia mi jakiś tam fitness, ale kurczę, ja nie dziwię się, że tyle razy po prostu failowałam w odchudzaniu, tyle razy failowałam z moją super ekstra figurą i po prostu wracałam do takiego stanu, w jakim jestem teraz, bo ponieważ najzwyczajniej w świecie nie byłam szczęśliwa, gdy dążyłam do tej figury idealnej. Powiedzcie mi, dziewczyny, czy wy też tak macie, że na przykład zerkacie na zdjęcie sprzed roku i myślicie sobie, ale ja wtedy zarąbiście wyglądałam. Ale gdy wróciłybyście do waszego ciała sprzed roku, to szybko orientujecie się, że wtedy byłyście bardzo nieszczęśliwe, jak wyglądacie i dążyłyście do jeszcze jakiegoś innego wyglądu, ale nie byłyście w tamtym czasie usatysfakcjonowane. A z perspektywy dzisiejszego dnia, patrząc na zdjęcie sprzed roku, mówicie sobie, Boże, ile bym dała teraz, żeby wyglądać tak jak wtedy. Wniosek z tego taki, że nigdy do końca nie będziemy usatysfakcjonowane z tym, jak wyglądamy, dopóki siebie nie zaakceptujemy i nie pokochamy. Nie będziemy po prostu uczestniczyć w wyścigu szczurów, która będzie super wyglądać i która będzie mieć piękniejsze nogi. Po prostu myślę, że ja sobie odpuszczę i myślę, że po prostu chyba wolę zostać szczęśliwa i wyjść po prostu od czasu do czasu na rower. Zwrócić oczywiście uwagę na to, co jem. Nie chodzi mi o to, żebym się raz się obżerała pączkami i jadła faworki i myślała, Jezu, ale super, nie, pieprzę jakieś odchudzanie, nie będę dążyć do jakichś kanonów piękna. Tylko chodzi o to, żeby po prostu robić to wszystko z głową i po prostu nie zaświrować. Wiecznie słyszymy, muszę schudnąć z ud, muszę schudnąć z brzucha. Patrzysz na tą dziewczynę i sobie myślisz, kobieto, wyglądasz fantastycznie, a my wiecznie mamy te obsrane, zasrane kompleksy, których mam dość. Dlatego ja dzisiaj mówię dość i ja nie będę się tym przejmować więcej i nie będę wiecznie wracać do przeszłości z tego, jak wyglądałam kiedyś. Akceptuję to, jak wyglądam teraz i po wyłączeniu tego filmiku nie puszczę sobie Ewy Chodakowskiej, żeby się skatować przez 40 minut i w trakcie ćwiczeń sobie myśleć, Boże, kiedy koniec, bo już nie chcę. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy czerpały przyjemność z życia i z ćwiczeń, dlatego dobierajmy ćwiczenia takie, jakie lubimy i po prostu kochajmy siebie. Taki miałam wniosek wczoraj w łóżku.
Który mnie cholernie zdenerwował, że właśnie tyle życia poświęcam na rozkminianie o tej idealnej sylwetce. Tyle czasu zmarnowałam i tyle zdrowia już na to wszystko, że po prostu odpuszczam. Odpuszczam i tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że możecie mnie też spotkać na Instagramie i na Snapiku. Zapraszam Was też na moją super grupę Kocury Olura, gdzie są same fajne dziewczyny i same fajni faceci. Jeśli czasami czujecie niedosyt po filmiku, to zapraszam Was na grupę, tam możemy sobie też wspólnie pogadać. Cieszę się, że mogę właśnie poruszać z Wami takie tematy. Jesteście strasznie wyrozumiali i cieszę się, że spotykam też swoje bratnie dusze po tych filmikach, dlatego no jakoś mi tak lepiej. Dziękuję, kochani, za oglądanie. Trzymajcie się.
Okej, ej.
Pa!
Kochanie, wiem, że masz dziesiątki kompleksów. Słyszę te tony wątpliwości prosto z twoich ust. Gdy mówię ci, że jestem fanem twoich wdzięków, nigdy nie miej wątpliwości co do moich słów. Olej to, co chce ci sprzedać Vogue, Kosmo, kanony, które tworzą wybiegi mody i Photoshop. Dla mnie jesteś piękną doskonałością i nie.